Znajdujemy się w kościele parafialnym, choć na obecną chwilę nie przypomina ten budynek kościoła, to jednak jest to nasz kościół parafialny, który przechodzi, jak to nazwałem kilka tygodni temu, kiedy rozpoczynaliśmy remont, przechodzi wielki remont. Po 100 latach no, wydaje się, że ten remont, wielki remont jest konieczny. Z kościołem tak samo jak z domem. O nasze domy, w których mieszkamy, dbamy, konserwujemy, codzienna troska o nie, różnego rodzaju remonty. I myślę, że Kościół, skoro to jest taki nasz wieczernik parafialny, nasz wspólny dom Boży, to też wymaga tej troski i tej pielęgnacji. Wielkie wrażenie na parafianach, gościach, którzy gdzieś tam przejeżdżając wstępują tutaj, także i na mnie, no, wywarł ten kościół w środku, oczyszczony z tynków. Ten kamień zrobił niesamowite wrażenie. Niektórzy mówią, żeby go zatrzymać, ale no są pewne względy, które no też takie funkcjonalne, które no nie pozwalają, aby go tak zatrzymać. Będziemy chcieli utrzymać, zakonserwować tutaj te dwie ściany. Tę ścianę I naprzeciwko tutaj oczywiście oczyścić kamień, oczyścić fugę, z powrotem będzie trzeba zafugować ten kamień, zagruntować go, odpowiednimi preparatami zabezpieczyć. No i to będzie takie wspomnienie właśnie tego, co było 100 lat temu, tego pierwotnego kościoła. Oczywiście też taki tutaj już mamy instalację elektryczną, będziemy chcieli tutaj podświetlić ten właśnie element piękny. Instalację elektryczną wykonują miejscowi elektrycy, także instalację nagłośnieniową kładą, potem też i odkurzacz centralny, no XXI wiek. W domu mamy te różne udogodnienia, także i w kościele też niech one będą, niech ci, którzy przychodzą tutaj sprzątać, dbać o piękno, czystość, estetykę świątyni, też niech będą mieli dobre te warunki pracy. Skoro wspomniałem o oświetleniu, pozwoliłem sobie zaprosić do współpracy, myślę, że bardzo dobrego pana inżyniera, pana Matkowskiego z Częstochowy, który też, jak doskonale wiemy, widzowie telewizji Niedziela, myślę, że już widzieli owoc jego pracy. Chodzi mi o bazylikę archikatedralną, właśnie jeśli chodzi o podświetlenie, właśnie te wszystkie zaprojektowanie wszystkich lamp wewnątrz, jak i zewnątrz, właśnie uczynił to pan inżynier Matkowski. Widzimy, jak dużo możemy osiągnąć, jeśli zastosujemy odpowiednie oświetlenie. Życie parafialne trwa. Sakramenty święte, nabożeństwa, adoracja Najświętszego Sakramentu. To wszystko jest sprawowane w znajdującej się po sąsiedzku kaplicy przedpogrzebowej. Właśnie mamy taką adorację Najświętszego Sakramentu godzinę przed Eucharystią jest adoracja i taki czas na pewno jest potrzebny, bo jest wiele spraw do omodlenia, do przedstawienia Panu Bogu.
Około 1909 roku, jak sięgamy do zapisków, w Złochowicach istniała tak zwana kapliczka ogrójcowa. To był pierwszy kościół, pierwotny kościół, dopiero później została dobudowana ta część, gdzie gromadzą się wierni, nawa, czy też nawy, chociaż to raczej nawa. Tu jest ten ołtarz, ołtarz główny. Też on trafił do naszego kościoła, kiedy parafia się organizowała. Nie wiemy skąd on mógł trafić, bo na pewno jest to bardzo stary też ołtarz, zakryty, zabezpieczony. Też kolejny etap. Dziś robimy, że tak powiem, no takie brudne prace, ciężkie prace, typu tynki, ale czekają nas takie prace też no, i czasochłonne, i też wymagające nakładu materialnego, jak konserwacja ołtarza. Konserwacja ołtarza, chcąc zrobić dobrze taką konserwację, doskonale wiemy, że to i czas, i środki materialne też są potrzebne. Oj, delikatnie musimy przechodzić, delikatnie. To też dotykamy kolejnego elementu historii. Może teraz poprosimy, aby pan operator nam tutaj do góry. Widzimy pewne elementy. Ciekawe, jakiś łuk. Prawdopodobnie tutaj było pierwsze wejście, czyli wchodziliśmy do świątyni od tej strony. To też przy remoncie pewne rzeczy się odkrywa, zaznacza. Myślę, że taki spacer się przyda też jako pamiątka dla przyszłych pokoleń. Parafia erygowana 22 lipca 1918 roku. Pierwszym proboszczem był ksiądz Edward Goc, pochodził z parafii Gorzkowice. Po 100 latach tak się złożyło, że proboszczem też jest ksiądz, który pochodzi z parafii Gorzkowice. Oczywiście czytając zapiski księdza Goca, świetnie prowadził kronikę parafialną, choć był niedługo, bo był 4 lata proboszczem w Złochowicach, ale trzeba powiedzieć, że ksiądz Edward Goc był także wielkim społecznikiem i to on zainicjował wraz z kilkoma parafianami Ochotniczą Straż Pożarną. Ksiądz Edward Goc też, kiedy czytamy tę kronikę, To gminna spółdzielnia. Też właśnie brał udział w tworzeniu tej gminnej spółdzielni. Pośród tych wielu inicjatyw, o których wcześniej wspominałem, założył także wraz z ówczesnym organistą, pierwszym organistą w naszej parafii, założył orkiestrę parafialną. Nie wiem, czy do końca października nam się uda, bo tej pracy jest sporo. Z Bożą pomocą ten remont prowadzimy. Modlimy się za tych, którzy pracują, ale także za ofiarodawców, dobrodziejów.